Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejny odcinek z serii Piątkowy Chillout? Oczywiście, że tak. Dzisiaj film o tym, co nam służy, a co nie, aby nasze serce było w jak najlepszej kondycji. Wiadomo, że aby ciało dobrze funkcjonowało, potrzebuje należytego pożywienia i ruchu. Tak? To jest oczywiste. To, co jemy, ma niesamowite znaczenie i oczywiście wpływa na to, jak się czujemy, jak funkcjonujemy, tak? Przecież mówi się, że jak najbardziej się z tym zgadzam, tak? Że jesteśmy tym, co jemy, prawda? Nie ma opcji, że jemy śmieciowe jedzenie i tym samym czujemy się wspaniale i tryskamy energią. No nie uwierzę w to. Okazuje się nawet, że czasami o samochody lepiej dbamy niż o nasze ciała, zwłaszcza mężczyźni, prawda? Polerujemy, picujemy, wymieniamy olej, używamy pięknych zapachów, aby w środku pięknie pachniało, tak? A ciało, o nie też należy przynajmniej w taki sam sposób zadbać. Jedzenie jedzeniem, ale ruch fizyczny jest, powiedziałabym, na tym samym poziomie. Nasze ciało aż krzyczy, <laughs> abyśmy coś z nim robili, dawali mu taki wycisk, byli cały czas aktywni. I powtórzę się, ale to trzeba ciągle uzmysławiać sobie, że poprzez ruch fizyczny dostarczamy sobie więcej tlenu do naszych płuc. Ta większa ilość tlenu krąży, tak, we krwi, wędrując do mózgu, a to właśnie mózg odpowiada za nasze dobre samopoczucie. I zwiększona dawka tlenu w mózgu stymuluje go do produkcji dopaminy, serotoniny i endorfin, czyli hormonów, które odpowiadają za energię, za optymizm, za taką chęć działania i ogólnie chęć do życia, tak? A jeśli to mamy zagwarantowane, nasze serce również bije w przyjemny i korzystny dla nas sposób. Czyli pokarm i ruch są lekarstwem na nasze serce. Ale dzisiaj chcę się skupić na innych elementach, również odpowiedzialnych za kondycję naszego serca. Nie tylko jedzenie i ruch, tak? Ale na takich elementach, które sprawiają, że czujemy zadowolenie z życia, satysfakcję i ogólnie spełnienie, tak? Abyśmy byli w takim stanie, w którym nasze serce nie jest przeciążone, nie jest cierpiące i smutne. Cztery elementy przychodzą mi do głowy, które w moim życiu są w stanie wygenerować większe pokłady takiej chęci, tak, do życia i podwyższenia jego jakości. Są to wdzięczność, odpuszczenie, akceptacja oraz ikigai, czyli sens życia. I zacznijmy od początku.
Wdzięczność. Za każdym razem, kiedy mówię o wdzięczności, przytaczam tytuł książki. Wdzięczność – najtańszy bilet do szczęścia. Zgadzam się z tym w 100%. Wdzięczność, ale też w parze z tym idzie wyzbycie się niepotrzebnego nadmiaru, tak? Chęci dążenia do coraz większych bogactw, dóbr materialnych. Wdzięczność możemy wyrażać za dosłownie wszystko, nawet za naszych wrogów, ponieważ oni również mogą być dla nas wspaniałą lekcją i motywacją do pracy nad sobą. Wyrażając wdzięczność, uzmysławiasz sobie, uzmysławiamy sobie, za jak wiele rzeczy możemy dziękować, jaką wspaniałą drogę przeszłaś, tak, aby być w miejscu, w którym teraz jesteś. Ile wartościowych doświadczeń miałaś, tak, po drodze. Jakie to wspaniałe, że jeszcze życie przed tobą, że możesz nim kierować, że możesz kreować go w taki sposób, aby zadbać o wszystkie niezbędne wartości, które są tak naprawdę kwintesencją Twojego dobrostanu, zarówno fizycznego, ale i psychicznego. Ale oczywiście nie mylmy wyrażania wdzięczności ze zwykłym wypowiedzeniem słowa dziękuję. Czy to do siebie, czy to do naszych dobroczyńców. Wyrażanie wdzięczności ma ukierunkować nas na odczuwanie spełnienia w sercu, na karmienie go pozytywnymi emocjami, pozytywnymi uczuciami, pozytywnymi przeżyciami i wzruszeniami. Skupiając się na tym, co dobre i korzystne dla nas, nie zakotwiczamy się na brakach w naszym życiu, tak? Czy dążeniu do lepiej, do więcej, bardziej, tak? I kwintesencją jest również praktyka mindfulness, zatrzymanie się, delektowanie tu i teraz, a nie to, co jutro, co za tydzień czy za rok. <laughs> Tyle pozytywnych chwil doświadczamy codziennie, ale w ogóle nie zwracamy na nie uwagi, bo traktujemy to jak coś oczywistego, coś, co jest i być może coś, co nam się należy. Kolejny element wpływający na duchową kondycję naszego serca to odpuszczenie. Wiem, że nierzadko bardzo trudny element do wdrożenia i zastosowania, tak, w życiu, zwłaszcza kiedy ktoś rzeczywiście nam sprawi wielką przykrość, ktoś nas skrzywdzi, czy też ktoś nas bardzo rozczaruje i zawiedzie. To są też wielkie życiowe lekcje, tak, z którymi uczymy się codziennie radzić sobie w życiu. Prawdą jednak jest to, że ponownie zakotwiczając się na krzywdach, bolączkach, blokujemy się na nowe doświadczenia i tym samym tworzymy w sercu przestrzeń na powstawanie tych negatywnych emocji, które bardzo nas obciążają, nasze ciało. Z kolei to, że nasze ciało i umysł żywią się negatywnymi uczuciami, sprawia, że blokujemy przestrzeń na pojawienie się i doświadczanie pozytywnych emocji, tak, na robienie miejsca dla nich. Po drodze pojawiają się też różnorakie psychosomatyczne choroby, które są właśnie wynikiem, tak, obciążeń emocjonalnych. Żeby umieć odpuścić, należy uzmysłowić sobie, że życie nie jest idealne i nie będzie, że jeżeli w naszej głowie wyidealizujemy sobie, czy to nasze życie, czy to nawet relacje z najbliższą osobą, będziemy tylko pogrążać się w cierpieniu i wielkich, niespełnionych oczekiwaniach. Odpuszczenie jest po części związane z akceptacją. O akceptacji też można dużo mówić. Akceptacja to inaczej godzenie się, wtedy kiedy się godzisz, godzenie się na to, jak jest. I możemy tu mówić o akceptacji życia, o akceptacji siebie, tak? O akceptacji różnych okoliczności, czy też o akceptacji innej osoby. I ma to największy sens, kiedy nie mamy wpływu na to, co dzieje się, tak? Kiedy wiemy, że nasza walka, nasze zmaganie się nic nie wskórają. Kiedy obserwujemy, że nasza chęć zmienienia kogoś lub czegoś bardzo nas używa, pochłania naszą energię. Zobacz sama, bardzo często kreujemy sobie coś w głowie. To, co mówiłam przed chwilą, że chcemy mieć idealny związek z partnerem, idealne relacje z dziećmi i również z rodzicami, idealne stosunki z ludźmi, z którymi pracujemy, czy też idealne relacje z przyjaciółmi, tak? Wszystko <laughs> idealne. Ale tak się nie da. Każdy jest inny i wiele razy jest tak, że zachowa się zupełnie inaczej niż tego spodziewalibyśmy się, czy oczekiwali. No nie jest tak? A my cały czas w głowie piszemy swoje scenariusze, tak? I chęci, próby wpłynięcia na zmianę danej osoby. Ale zobacz, że jeżeli zastanowiłabyś się dłużej, to często te nasze wysiłki nie przynoszą tak naprawdę żadnego efektu. Coś jest poza naszym wpływem i ta nasza chęć kontroli nad tym powoduje powstawanie wielu negatywnych i niesprzyjających nam emocji. Tak naprawdę zmiana leży tylko i wyłącznie po stronie danej osoby. Ty dużo nie jesteś w stanie zrobić, jeżeli ta druga osoba nie ma najmniejszej ochoty się zmienić czy nic zmienić w swoim zachowaniu. I taka jest prawda. Wspomnę jeszcze o akceptowaniu siebie. Oczywiste jest to, że nie mamy wpływu na to, jaką mamy urodę, czy duży mamy nos, jak wysocy jesteśmy, jaki kształt nawet paznokci mamy, tak? Tacy się urodziliśmy I z tym faktycznie należy się pogodzić. Ale akceptowanie siebie nie równa się z biernością. Jeżeli są jakieś kwestie możliwe i korzystne do zmodyfikowania, ulepszania, mówię tu na przykład o pracy nad sobą, o zadbaniu o nasze zdrowie, o być może zrzuceniu paru kilogramów, tak, w celu lepszego samopoczucia, to tutaj użyłabym słowa działanie, nie siedzenie i mówienie tak, akceptuję siebie w pełni, więc nic nie muszę zrobić, tylko dążenie do zmiany czegoś na lepsze. Ale powtórzę, jeżeli to jest oczywiście w Twojej możliwości i jeżeli jest to realne. Dbać o siebie musimy pod każdym względem i na każdym kroku. Nie idziemy na łatwiznę, tylko dokładamy wszelkich starań, aby stawać się każdego dnia jak najlepszą wersją siebie. Ale myślę, że Ty sama doskonale wiesz, co Ci służy, a co nie, które wybory będą z korzyścią dla Ciebie, jakie myśli wkładać sobie do głowy, tak? Jak wpłynąć na jakość naszego życia i na jakość naszego zadowolenia i satysfakcji. I ostatnim elementem wpływającym na kondycję naszego serca jest ikigai, czyli sens, cel naszego życia. Bardzo często zadaję sobie pytanie, po co ja żyję? Jaki mam cel? Czy aby przeżywam życie w należyty sposób i nie będę niczego żałowała? I też codziennie rano wstaję i zastanawiam się, jaki będę miała ten dzień, ale staram się również jak najlepiej zaprogramować się na niego, na pozytywne myśli, na dobre doświadczenia i też na wykorzystanie, tak, choćby odrobiny wykorzystywanie dnia, ale też wykrzesanie choć odrobiny tego cennego czasu dla siebie, żeby mieć go, tak, jak najwięcej. Jak człowiek ma jakiś cel, jakieś plany, też tutaj chodzi o swoje zainteresowania, tak, jakieś upodobania, to właśnie to go nakręca do działania, tak? Dobrze jest podejmować się jakichś nowych zadań, wprowadzać zmiany, bo tylko dzięki właśnie zmianom tak naprawdę życie jest interesujące. Można oczywiście utknąć, przestać działać, wycofać się i być biernym, ale to tylko może spowodować jeszcze większe wycofanie się, taką stagnację, niemożność, bierność. Dlatego nie możemy do tego dopuścić. Lenistwo często obezwładnia nas, tak? Ale sama zauważ, że jak pojedziesz gdzieś, tak? Z kimś się nawet spotkasz, zrobisz coś nowego, doświadczysz czegoś nowego, to mózg inaczej zaczyna nam funkcjonować. Zaczyna tak otwierać się na nowe, ale też jest chętny do podejmowania kolejnych kroków i kolejnych wyzwań.
Czego i Wam, i sobie życzę jak najwięcej. Życzę Ci jak najwięcej właśnie pozytywnych wrażeń w życiu, a w szczególności takiej ochoty do działania, do kreowania, do samorealizacji i do spełniania. A żeby to osiągnąć, często musimy delikatnie zmusić i zmotywować się, tak przekonać, ale warto, bo wtedy człowiek czuje, że żyje, że to życie ma jakąś taką większą jakość, wartość i nie przelatuje Ci przez palce, tylko wykorzystujesz je w należyty, najlepszy dla siebie sposób. Kochani, to już wszystko z mojej strony na dzisiaj. Co Ty na to? Masz jakieś przemyślenia, konkluzje na temat tego, co powiedziałam, czyli dbania o należytą kondycję naszego serca? Podziel się proszę swoją opinią. Będzie mi bardzo miło. Z wielką przyjemnością czytam i odpisuję na wszystkie Wasze komentarze i bardzo za nie dziękuję. Naprawdę nie mogę się doczekać tego, co napiszecie. Przypomnę jeszcze o możliwości zapisania się na moją listę mailingową. Co jakiś czas wysyłam maila z moimi przemyśleniami, dobrymi myślami kierowanymi właśnie do Ciebie. Także gorąco zachęcam Cię do zapisania się na nią. Link pod spodem, od razu w opisie. Oczywiście bardzo, ale to bardzo uszczęśliwi mnie łapka w górę oraz subskrypcja. Z góry dziękuję. Tymczasem wspaniałego dnia Ci życzę. Pamiętaj o trosce i miłości do samego, samej siebie. Zadbaj o siebie w należyty sposób, w taki sposób, aby Twoje serce <laughs> radowało się i doświadczało wielu pozytywnych przeżyć, jak i najprzyjemniejszych chwil. Wspaniałego dnia Ci życzę. Pozdrawiam cieplutko i do zobaczenia niebawem. Nina.